Witam was serdecznie, moi drodzy, z tej strony ja, czyli Light, i zapraszam was na kolejny odcinek z gry Detroit Become Human. Wracamy do Markusa i Leo, do Markusa i Karla. Karl jest po jakiejś ciekawej imprezie.
Scotch, neat as usual.
Absolutely.
Okay, but you know what your doctor would say.
Yeah, well, you can kiss my ass. I'm old enough to choose my own medication.
No tak.
Did you leave the light on in the studio?
No, I'm sure I didn't.
Call the police.
Detroit Police, what's your emergency?
This is Carl Manfred's android at 8941 Lafayette Avenue. We've just returned home and found the lights on. There may have been a break-in.
A patrol car is on the way.
Let's go check it out.
No, przynajmniej szybkie załatwienie sprawy, no. Zgłoszenie, co się stało, już wysłałem radiowóz, dziękuję, do widzenia. A kto to tu jest za huncwot?
Leo! What are you doing?
You refuse to help me, so I'm helping myself. It's crazy what some people pay for this shit.
Don't touch him.
Look, they're all gonna be mine sooner or later anyway. Just think of it as a down payment on my inheritance.
Markus, get him away from there. Get him out of here.
Leo, don't make this difficult. Listen to your father. You need to leave. Now.
All you ever do is tell me to go away. What's wrong, Dad? Not good enough for you? Not perfect, like this fucking thing?
That's enough. Get out right now. Go on.
What makes it so special anyway, huh? What's it got that I don't?
Leave him alone.
Come on, let's see what you got.
Szysz. Następny zwyrodnialec.
Markus, don't defend yourself, you hear me? Don't do anything.
Go ahead, hit me. What you waiting for?
Dobrze.
Think you're a man? Act like one.
Nie.
Stop it!
What's the matter, too much of a pussy?
Stop it, Leo! Stop it!
Too scared to fight back, you fucking bitch!
Nie. Przestań.
Cholera jasna.
Oh, right, that's right. I forgot you're not a real person. You're just a fucking piece of plastic.
Oh, Leo, leave him alone!
Listen to me. I'm gonna destroy you. Then it'll just be me and my dad. I'm gonna tear you apart, and nobody's gonna give a shit.
Powiem wam, że trzeba wytrzymać.
Nothing. You hear me? You're nothing.
Uwierzcie mi, że gdybym go popchnął, wydarzyłoby się coś tak absurdalnego.
Carl, no! Oh, Carl.
Humans, fragile machines.
Carl, don't leave, okay? Please don't go. Don't leave.
Remember, Markus, don't let anybody tell you who you are.
No. No. Dad. No. Please.
This is all your fault. This never would have happened if it weren't for you. The android. Who's the android?
No jak android, jak android. W ogóle ten fragment jest tak kurwa nielogiczny. No bo tak. No widzicie, <laughs> nawet tego jeszcze nigdy nie zrobiłem, bo dostałem aż trofkę. Ten fragment jest tak nielogiczny. No bo tak, no przyjechali na miejsce, odstrzelili nas. Mimo że to android przecież wzywał policję. To my wzywaliśmy. Ale wystarczyło jedno słowo. Nie, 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 to android zrobił, to android. To jest po prostu masakra. A w ogóle to tutaj bronić się, a nie bronić się. I generalnie tak, jak popchniemy Leo, Leo jest ranny, przybywa policja, cholera i teraz ja już powiem wam szczerze, że zapomniałem. Zapomniałem, dostałem jakiegoś pomieszania zmysłów, ja już zapomniałem. W jednym rozwiązaniu... Aha. O Boziu, nie. No tak, to teraz sobie przypomniałem. Posłuchaj się Karla. Karl umiera z powodu zawału serca. Przybywa policja, Leo oskarżył Markusa. <sighs> Czyli to było drugie rozwiązanie. No mówię, już troszeczkę za dawno nie grałem i niektóre rzeczy już mi umknęły, tak żeby po prostu podjąć decyzję w momencie, kiedy pasek ucieka. Gdybyśmy popchnęli Leo, Leo by się wyjebał i sobie głupi ryj rozwalił. A dokładniej potylicę z tyłu głowy by się uderzył, skaleczył bardzo mocno. Przestałby się ruszać, sprawiałoby wrażenie, że zmarł.
Ale wtedy, no tam ten Carl by nam powiedział, o uciekaj, uciekaj, policja już jest. I też by do nas strzelili. W zasadzie kończy się to mniej więcej tak samo, nie? I tak by do nas strzelili. Z tą różnicą właśnie, że no właśnie ja nawet nie wiedziałem, że to aż tak się źle skończy, nie pamiętałem. Tak kurde, świtało mi, bo czytałem o tym. No ale gdybyśmy go popchnęli, to Carl by przeżył. A tego nie przeżył, chyba po prostu z tego smutku, że pobił Markusa. Dlatego mówię, ten segment był tak nielogiczny, że w zasadzie przechodząc go jest nielogiczny. Kurde, no i znowu wybrałem nie takie zakończenie, jakbym chciał. No ale cóż, show must go on.
Why'd you kill him? What happened before you took that knife? How long were you in the attic? Why didn't you even try to run away? Say something, goddammit! Fuck it. I'm out of here. We're wasting our time interrogating a machine. We'll get nothing out of it.
Could always try roughing it up a little. After all, it's not human.
Androids don't feel pain. You would only damage it, and that wouldn't make it talk. Deviants also have a tendency to self-destruct when they're in stressful situations.
Okay, smartass. What should we do then?
I could try questioning it.
What do we have to lose? Go ahead. Suspect's all yours.
Drugi gliniarz się tak głupio śmiał, to jest taki wredny cham, że naprawdę. To jest... On i Hank to jest takie połączenie bad cop i very bad cop. <laughs> Dobra, tutaj przesłuchujemy naszego <coughs> zabójcę, ale zrobimy to w następnym odcinku. Także do zobaczenia i trzymajcie się ciepło.